Cześć wszystkim, dzisiaj zabieramy się za rysowanie architektury nowoczesnej. Będziemy tworzyć przystanek autobusowy, ale najpierw co nieco o jego widokach. Jak widać, całość jest dość prosta i mieści się w prostopadłościanie o proporcjach jeden do jednego do trzy i pół. Przystanek składa się z trzech połączonych taśm. Jasne taśmy są wykonane z przezroczystego polimeru. Najgrubsza taśma na dole podnosi się i zwęża, tworząc siedzisko. Środkowa czarna taśma jest interaktywna i wyświetlają się na niej rozkład jazdy, informacje i reklamy. Chcę narysować mój przystanek z perspektywy człowieka, dlatego sprawdzam położenie horyzontu na widoku bocznym. Wynika z niego, że wzrost człowieka to około dwie trzecie wysokości przystanku. Zaczynam zatem od sześcianu. Sześcian będzie przecinał się z horyzontem tak, by jego dwie trzecie pozostawały pod horyzontem. To zapewni odpowiednie ukazanie skali obiektu. Sześcian tworzę dokładnie tak jak na drugim filmie naszego kursu. Różnica jest jedynie taka, że elipsy są położone po dwóch stronach horyzontu. Do tak utworzonego sześcianu doklejam w perspektywie z jednej strony jeszcze połowę, a z drugiej dwa całe sześciany. Teraz wycinam z prostopadłościanu pochylone ściany przystanku. Znajduję też jedną szóstą wysokości boku sześcianu, na której położona będzie ławka. Przystanek składa się z trzech taśm o szerokościach jedna piąta, jedna piąta i trzy piąte boku sześcianu. Zaznaczam te wartości na ścianach przystanku. Dodaję też od razu płaszczyznę siedziska, która również ma szerokość jedna piąta.
Ściany płynnie łączą się z dachem i podłogą. Z widoku bocznego widać, że promień łuku pomiędzy płaszczyznami to około jednej czwartej boku sześcianu. Teraz łączę jeszcze siedzisko z podstawą najgrubszej taśmy, by wyglądało to tak, jakby taśma się zwężała i unosiła. Kiedy mam już opracowaną całą bryłę przystanku, mogę nadać elementom ich grubości. Teraz czas na otoczenie. Na posadzce zaznaczam podziały kwadratowych płyt chodnika. Za przystankiem będzie kamienny mur utrzymany w podobnej, nowoczesnej stylistyce. Mur tworzę, wykorzystując moduł podziału chodnika. Dodaję jeszcze krawężnik na granicy chodnika i jezdni. W dalszych planach za murem będzie park. Na początku miękką kreską zaznaczam obrysy drzew i krzewów. Dla uwidocznienia skali dodaję jeszcze prostą postać z głową na wysokości horyzontu.
Teraz jeszcze ostatnie detale przystanku, czyli słupki szklanej ściany i informacje na wyświetlaczu. Cieniując, chciałbym przedstawić przystanek jako błyszczący i gładki. Tu przydadzą się umiejętności z poprzedniego filmu o cieniowaniu metalu i szkła. Przypomnę tylko, że dla uzyskania wrażenia świetlistości materiału przyda się cieniowanie gradientem i zestawienie kontrastujących obszarów. Powierzchnie będą wyglądały na jeszcze bardziej gładkie i nowoczesne, kiedy dodam w nich odbicia.
Mur cieniuję już delikatnie, mniej kontrastowo, by sprawiał wrażenie bardziej odległego. Zaznaczam też na nim delikatnie fakturę marmurowych żyłek. Jeszcze delikatniej niż mur cieniuję trzecioplanowe drzewa i krzewy w parku. Tu stosuję w zasadzie jedynie lekko zróżnicowane szare plamy. By sugestywnie przedstawić szklaną ścianę, rozjaśnię wszystko, co znajduje się za nią i dodaję nieco blików na szkle.
Tło z drzew wykorzystuję też do podkreślenia najjaśniejszych elementów przystanku. Na przyszłych zajęciach zajmiemy się rysowaniem geometrii. To tak dla przerwy od rysowania rzeczy realistycznych, ale obiecuję, że te bryłki, którymi się zajmujemy, będą naprawdę ciekawe i w kolejnym filmie przydadzą się do narysowania równie ciekawych rzeczy. Zapraszam i do zobaczenia.